Cześć panowie.
Cześć, cześć Artur. Miło Cię widać.
Cześć Piotrek.
Fajnie, że wpadliście.
Dzięki za zaproszenie.
Zapraszamy do naszej fabryki.
Chodźmy.
No to Artur, zaczynając od samego początku, bo mamy taki magazynik, składzik surowców, z których potem powstają nasze produkty. Przechodząc dalej, pokażę Ci, jak to się dzieje. To chodź Artur, zapraszam, teraz pokażę Ci, jak z tego tworzywa powstają produkty.
Idziemy. A tych maszyn masz sporo.
No, troszkę się uzbierało. Pamiętasz, ta zielona, właśnie Ci ją nie pokażę, bo wyjechała niedawno, ale tak, faktycznie trochę się już uzbierał.
Tak. Kurde, i wszystkie nowe.
Większość jest nowych i jeszcze pięć jest w drodze, tak naprawdę. Chcę Ci pokazać, jak ten materiał staje się półproduktem, a później produktem. Jak widzisz, ten materiał trafia potem tutaj, do, do suszarki, gdzie jest suszony do odpowiedniej temperatury, żeby ta plastyczność była lepsza. Następnie poprzez młynek taki miksujący z barwnikiem koloru, żeby ten kolor był stabilny. Wtedy pozwala nam to uzyskać stabilność koloru. sto procent naszych produktów jest w tym samym kolorze. Bardzo o to dbamy, bo później wiesz, na regale zresztą, o którym nieraz żeśmy rozmawiali, żeby, żeby ten produkt wyglądał jedno, jednolicie.
Ja pamiętam. Tak, jak, te, jak drzwiczki, no nie? Że masz jeden front taki, a to wszystko musi być jednak idealne, nie?
Dokładnie. A drzwiczki nie tylko front, bo też również masz ramkę. Wiele produktów się składa z wielu elementów, więc żeby te elementy zachowywały kompletnie.
Tak, nawet, nawet wiesz, front kratki, a tył kratki, nie? No to też pasuje, żeby to wszystko było jednakowe, nie?
Jasne, jasne, jasne. No wszystko to, co widać, ale my nawet idziemy trochę bardziej, że nawet to, co nie widać, bo używamy w zasadzie tylko tworzyw oryginalnych. Około trzy procent dodajemy regranulatu, ale to tylko tego, który jest odpadem naszym poprodukcyjnym. Nie korzystamy z żadnych innych.
No bo to i tak musisz zrobić, z powrotem go wrzucić w produkcję, nie?
Tak, mamy też dlatego młynki, zaraz Ci pokażę ten odpad, który jest z zimnego kanału, to mielimy i on trafia potem do, do tych produktów, których wizualnie, do tych elementów, których wizualnie nie widać. Idąc dalej, ten proces produkcyjny to jest on mieszany, wysuszony, mieszany i trafia tutaj do ślimaka. I tutaj przychodzi, przychodzi tym ślimakiem, jest podgrzewamy do, do odpowiednich temperatur. E, tutaj widać, e, tutaj widać, a no coś, coś tam umiem kliknąć, ale żeby obsłużyć, to za dużo powiedziane.
Ej, to ty rozumiesz, że jako prezes też wiesz, jak to obsłużyć. To nie...
I widać tutaj są poszczególne temperatury pokazane od stu dziewięćdziesięciu do dwustu trzydziestu pięciu. Jest to uplastyczniane i trafia do formy wtryskowej, czyli do czegoś, co formuje już ten element i e, nadaje mu kształt. Czyli z tej skrzynki metalowej e, w formie wtryskowej wychodzi już dany detal. No i tak jak mówiłem, Artur, to są takie odpady poprodukcyjne, które, które w niektórych formach mamy, bo część już mamy na gorącym kanale, gdzie tego nie ma, ale na tych zimnych, gdzie są, mamy młynki stanowiskowe i w, tak i od razu i trafia w cyklu zamkniętym do produktu, żeby też nie było też tak produkcja.
Aha, i od razu z powrotem. Czyli tak po twojemu, że koszty są najważniejsze.
Jest zmielony i trafia do obiegu zamkniętego. To trafia do elementów, gdzie, które są niewidoczne w produkcie. Nie trafia to do elementów wizualnych, które mamy na pierwszym froncie. I tak z naszych wyliczeń to jest około trzy procent tego odpadu, który, który używamy do potrójnej, powtórnego wtrysku. Jest to ekologiczne, ekonomiczne, same plusy. No i tutaj te elementy, które wyszły z wtryskarki, trafiają do takich skrzynek produkcyjnych i potem na, na stoły montażowe i tutaj dalej są montowane, czyli różne elementy są składane w całość, z tego powstaje już gotowy produkt, który następnie trafia na pakowanie, etykietowanie i do kartonu.
Wiesz co, ja tak patrzę na to, ja tak patrzę na tą kratkę, to bardziej z perspektywy takiej, że ja też uczestniczyłem, jak ty wprowadzałeś tą kratkę.
Ależ oczywiście tutaj nie tylko jeden produkt jest dzięki twojej inspiracji, bo i wentylator dachowy, wentylator dachowy i o tej kratce żeśmy również rozmawiali, o regulacji tyłów, także wiele produktów jest też dzięki twojej inspiracji i dzięki twoim podpowiedziom, za co serdecznie dziękuję, Artur.
I to A, dziękuję, dziękuję. Nie, wiesz, nie, <laughs> dzięki, ale wiesz, nie chciałem się sam pochwalić.
No ja wiem, wiem, najlepiej, ale wiesz, najlepiej się samym pochwalić. A ładnie mnie naprowadziłeś, bo bym był o tym zapomniał jeszcze. No i tu mamy dalszy etap, akurat tu akurat pakujemy kanał okrągły. Produkt trafia do, do pakowania w, w folię termokurczliwą i dalej na etykietowanie i dalej już do kartonów.
Ja pamiętam, że jeszcze te sześć lat temu ona była w zupełnie innym miejscu, a to jest ta sama maszyna, czy już nowa?
Eee, nie, to ty chodź, pokażę ci tak, kojarzę ci.
Kojarzysz?
Ta była pierwsza, eee, ten Simpak był pierwszy. Eee, tu akurat pakujemy tak, kratkę zresztą, eee, tak, grafitową, grafitową, to też było jedną z twoich inspiracji.
O! G- grafitową!
Eee, I tu nawet po taśmie widać, że ta taśma chyba jest najbardziej z, zużyta ze wszystkich, także e, ta, ta pakowarka była e, pierwsza.
Tak już drugi raz idziemy.
Mm.
Te krążki to tak do wyglądu?
To jest, Artur, to jest taśma aluminiowa, taśma aluminiowa, z której powstaje nasza rura elastyczna.
A no tak, bo przecież ty zacząłeś produkować swoją rurę.
Tak, zaczęliśmy w tamtym roku. Zaczęliśmy z jednej maszyny, ale zapotrzebowanie jest tak dobre, bo rura jest dobra, że już mamy trzy maszyny i one kręcą tutaj dla nas tą rurę. Jak widać, maszyna działa w półautomacie. Ten krążek, który tam widziałeś, zobacz, jaki już jest mały tam na rolce na końcu maszyny.
No.
Jak widzisz, on już się kończy teraz. I ta taśma jest podawana tutaj przez te mniejsze rolki, nawijana, formowana w, na narzędziu tam widocznym. I będzie się rozwijała tutaj do długości trzy, ponad trzy metry. Automatycznie odcinał będzie ją nóż.
Trafi poniżej do prasowania, zostanie sprasowana i co ważne, nasza rura jest sprasowana poniżej sześćdziesięciu centymetrów.
Tak, tak. Ja wiem, to pasowne jest do wysyłania paczek na paczkomacie. No, bo z reguły rura ma metr, a wasza ma tam niecałe sześćdziesiąt i faktycznie do paczkomatu wchodzi.
Dokładnie, dokładnie. Jako jedyna rura, tak jest. Tak, tak. To jest chyba jedyna rura y, aktualnie na rynku, która wchodzi do paczkomatu po sprasowaniu. I też co ważne, po rozwinięciu ona faktycznie ma, ma trzy metry.
Ma trzy metry. Ma trzy metry, bo nawet wczoraj wykorzystywaliśmy na jednej z naszej budowy yy, rurę i to faktycznie Stefan mi dzwonił, że wszystko pasuje, trzy metry jest.
Mhm.
Kiedyś yy, sam pracowałem przy produkcji rury Spiro, yy, ale ocynkowanej, nie?
A, no właśnie.
I tam też faktycznie przy każdej wymianie trzeba było ją dobrze skalibrować, bo wychodziły minimalne różnice i to nie do końca pasowało.
Mhm. Tak. Mm.
Nie?
No więc dlatego też co którąś partię sprawdzamy, tak żeby zawsze jak Stefan będzie montował, nie miał niespodzianki.
<laughs> Tak. Z tej strony pozdrawiamy Stefana.
Tak jest.
Idziemy w najważniejsze miejsce, czyli panel do dRima.
Y
Tu jest tak, coś mi się wydaje.
ważne, ważne, tak, tak. Jeden z naszych kluczowych produktów. Właśnie tutaj powstaje panel, czy do wentylatora, czy do kratki. Każdy panel jest sprawdzany, odklejany, klejony do tej podstawki tutaj na, na taśmę dwustronną. I każdy panel trafia do tej formy, która trzyma, do tego narzędzia i następnie będzie przyklejany praską. Dlaczego praską? Dlatego, że praska ma określoną siłę. Jak wiesz, każdy montażysta, każdy człowiek troszeczkę inaczej, z inną siłą przyciska, a tutaj mamy powtarzalność stuprocentową, że każdy panel jest doklejony z tą samą siłą i tak samo trwale, dodatkowo jest sprawdzany.
Mhm.
Jak wiesz, to jest bardzo istotne, żeby to wszystko się trzymało, żeby nie było.
A dwa, że on jest zawsze symetryczny też wtedy, no nie?
Tak, tak, oczywiście, no dzięki narzędziu, dzięki tej foremce zawsze jest w tym samym miejscu i tak jak mówię, stawiamy na powtarzalność, żeby te produkty zawsze wyglądały tak samo dobrze.
Tak. No i Kamil, teraz jesteśmy przy najważniejszym według mnie elemencie twojej produkcji, czyli formie.
Mhm.
Bo tworzywo tworzywem, maszyna maszyną, natomiast forma determinuje nam jakość produktu, wygląd.
Yy, masz dużo racji, bo to właśnie to tworzywo, które Ci pokazywałem wcześniej na, na wtryskarkach, trafia podgrzane do tej formy, tu się właśnie formuje do formy wtryskowej i z tego wychodzi nam detal, albo gotowy produkt, albo półprodukt, jakiś komponent do dalszej, do dalszego montażu. I tak y, oczywiście, tak jak dobre są te formy, tak jak o nie się dba, takie dobre wychodzą detale.
To, to jest to, co żeśmy rozmawiali o gradowaniu, nie?
Mhm.
Jeżeli ta forma jest y, jakościowo super, no to i ten produkt wychodzi z niej y, bez szwanku.
Dokładnie.
Ale co ciekawe, wiesz, jeszcze chciałem jedną rzecz, bo widzę na jednym napis trzydzieści pięć na trzydzieści pięć.
Mhm.
Czy ta forma czasami nie jest od drzwiczek rewizyjnych?
Mhm. Yy, masz rację, to jest od drzwiczek rewizyjnych, a dokładniej yy, to jest ramka drzwiczek yy, rewizyjnych.
No i teraz To jest ciekawe, że ramka to jest półtora centymetra dookoła, a forma do tego jest tej wielkości.
No, no dokładnie, to tak jak widać, te formy akurat właśnie do ramek są jednymi z większych. Ich waga jest bliska tony, więc żeby wyszedł...
Co ty opowiadasz? Taka forma tyle waży?
Tak, tak, tak. Ta forma chyba jest czterdzieści na czterdzieści i ona, jak dobrze pamiętam, coś między osiemset a dziewięćset kilo to jest waga. I co ciekawe, żeby tak jak widziałeś ten mały element taki centymetrowy czy półtora centymetrowy, ta ramka wyszła, to potrzebujemy aż tak dużego narzędzia. No i to też jest jeden z bardziej kosztochłonnych elementów produkcji.
No jednak sama forma jest chyba najdroższa w tym całym etapie, tak? Kiedy żeś...
Wiadomo, maszyna, ale jakby w całym procesie technologicznym tak, bo żeby każdy taki jeden mały element wyprodukować z tworzywa, potrzebujesz mieć właśnie taką metalową skrzynkę i yy, no wyobraź sobie, jak na przykład Prestige, nasz wentylator, składa się z osiemnastu elementów. Yy,
No, to osiemnaście form.
wiesz, no akurat nie, bo my też stosujemy formy wielo, wielogniazdowe, czyli na przykład mamy formy, które mają dziesięć gniazd, mamy formy, które mają cztery gniazda.
A, okej.
Też staramy się to optymalizować, żeby jeżeli są małe elementy, to żeby z jednej formy jak najwięcej tych elementów wyskakiwało, tak jak na przykład żaluzja, której jest trzynaście sztuk, jak dobrze pamiętam, w, w, tak, z jednej formy wychodzi i wtedy one wszystkie już do tego danego modelu pasują.
I to, to w jednej formie ci wychodzi.
Do tego, że
Kamil, wracając do tego, jak żeśmy się poznali, pamiętam tą y, zieloną wtryskarkę i pierwszą formą do kratek, o których mi mówiłeś, to i to, którą ja widziałem, to była właśnie do tej kratki, którą żeśmy wcześniej pokazali, którą tu też widać.
tak, tak. A, tak, tak, jasne. O, jak widzicie, to akurat zmieniliśmy kolor na brązowy. Teraz będzie pakowana kratka brązowa i dokładnie to była pierwsza forma z kratek, którą zaczęliśmy tutaj produkować, to właśnie ta. I jak widać do dzisiaj, do dzisiaj nie było praktycznie w, tej, w tym narzędziu żadnej modyfikacji, oprócz jakiejś konserwacji.
Nie zmieniła.
Myślę, że tych kratek bo przez ten czas, no na pewno to są miliony sztuk, które, tak, które ona zrobiła.
No, bardziej w miliony. Tak.
I jak widać, jakość tej kratki dalej jest naprawdę na wysokim poziomie.
Obserwuję, to tak trochę ciasno zacząć się tu robić na tej produkcji.
Ciasno, ciasno, prawda. Też to widzimy i właśnie dlatego zaczęliśmy już rozbudowę. Kolejne dwie hale powstają tam obok. Zresztą zaraz wam pokażę.
No i świetnie, to pójdziemy zobaczyć.
No i właśnie tutaj powstają dwie nowe hale, tylko uwaga, bo tu jest plac budowy, więc ostrożnie, bo jesteśmy w trakcie.
Ale tak jak wspomniałeś, wysokość pokazuje, że to produkcja.
Yy, nie, akurat tutaj będzie część magazynowo-montażowa, tam mamy montaż zaplanowany, bo tam tak też, też było widać, no ciasnawo jest i, i montaż będzie przeniesiony do tej hali, będzie też, to hala będzie taka typowo na komponenty, na komponenty produkcyjne, a cała produkcja tworzywowa będzie na tej hali, która tutaj również się
Czyli tak co, co trzy lata, tak plus minus, przenosicie produkcję dalej i na większą halę.
Rozbudowuje. No w sumie, w sumie racja, bo tak dwa tysiące siedemnasty pierwsza hala, ta magazynowa, tam tak naprawdę wstawiliśmy tą maszynę pierwszą. dziewiętnasty rok, druga hala magazynowa, dwudziesty pierwszy ta produkcyjna, w której, uwaga na delatację, w której, no już było blisko.
Dobrze powiedziałeś, bo już, bo już ale by było z tego rolka, co?
<laughs> Tak, rolka by była, rolka by była, ale nie wiem jak z nogą by było. E, więc tam dwudziesty pierwszy, no i tu dwudziesty czwarty zaczęliśmy, mamy dwudziesty piąty, będziemy to, będziemy to kończyć. Plan jest czerwiec, lipiec, żeby tak, tego roku i wtedy całą technologię zresztą, która już widać tutaj się tworzy, woda, prąd, yy, powietrze yy, i będziemy tutaj się yy, przenosić, a tam będzie coś nowego na tamtej hali, jak zresztą zawsze u nas.
<laughs> Tego roku. No, wiem, wiem. Zdaję sobie sprawę. Ja tu widzę, że to, co żeśmy rozmawiali, zacząłeś już też skręcać wentylatory.
Tak, tak, produkujemy już wentylatory w pełni w sto pięćdziesiąt, osiemdziesiąt w rozmiarze osiemdziesiąt. No i mamy dalsze plany rozwijania tej, tej produkcji i to już robimy wszystko od wtrysku do poprzez montaż, także całościowo.
Widzę dbałość o szczegóły, wszystko dokładnie.
No, wiadomo, jakby proces, proces jest ustalony, także tak jak powiedziałem, no od, od, od wytworzenia tych detali plastikowych po montaż, bo jak dobrze wiesz, to taki wentylator, tak jak mówiłem, na przykład Prestige potrafi składać się z osiemnastu różnych elementów. No i te elementy trzeba dobrze ze sobą złączyć, posprawdzać, tak żeby potem użytkownik, który go otrzymuje, miał pewność, że ten produkt jest estetycznie ładny, ale również bezpieczny.
Kamil, ja tu widzę wentylator, yy, tył, tam front, ale bez loga.
Mm. Mhm. Logo jak najbardziej powstaje. Panie Ewo, moglibyśmy pokazać, jak powstaje logo? Logo jest nadrukowywane laserowo, także laser, laser nadrukowuje. To też nam pozwala na powtarzalność stuprocentową. Nie ma tutaj żadnych, jak sam wiesz, są różne metody takiego nadruku, jest tampodruk, ale ten laser jest przede wszystkim jest czysty, a po drugie jest w stu procentach powtarzalny, że każdorazowo
Słuchaj, ale to wiesz co, to może byś jednego, jeden wentylator zrobił na ekspozycję z moim logo też, co?
nie ma żadnego problemu, wysyłasz projekt loga i, i, i masz to logo zrobione. Zresztą też dla wielu klientów produkujemy pod markami własnymi, więc tutaj nie zawsze tylko nasze logo powstaje, również logo klientów. Także przysyłasz plik, wgrywamy,
Ja bym sobie tak jeden wentylator, wiesz, wziął, żebym miał z, z prawej airRoxy, a z lewej Otowent.
dogadane.
<laughs> No i świetnie. Yy, tutaj pani okleja.
Tak, tak, to ostatni etap w zasadzie produkcji, czyli etykietowanie.
Haczyk, etykietka i potem trafia to do opakowania zbiorczego. I już opakowanie zbiorcze trafia na półkę, na, do hali magazynowej, a z hali magazynowej jest kolekcjonowane i trafia do klienta, ale myślę, że o tym powie trochę więcej nasz dyrektor Piotrek.
Dyrektor, nie, no to on też musi, tak, bo wiesz, chodzi tutaj, chodzi i tak się zastanawia, kiedy to będzie, kiedy to będzie, nie?
Tak. W końcu, niech się wykaże. Tak, tak, tak. No to już, już, już właśnie idziemy do niego.
Także pójdziemy. Teraz wchodzimy na wasz magazyn ma towarów gotowych, bo produkcja produkcją, Kamil nam dużo opowiedział, natomiast też to trzeba sprzedać, a ty jesteś dyrektorem handlowym, więc trochę chciałbym też zobaczyć z twojej strony, jak to wygląda.
Wiesz, trzeba to przede wszystkim gdzieś zmagazynować, no bo ten towar gdzieś, gdzieś musi leżeć, tak? Widzisz, ile tego tutaj jest. Mamy tutaj e, pełno palet, pełno miejsc magazynowych. Bez W M S-a, który nam się udało wprowadzić, nie byłoby to praktycznie możliwe w tej takiej skali.
No tak, przy takiej ilości towarowej, no to to znacząco ułatwia pracę e, magazynu.
Zgadza się. Tu mamy i rury, i wentylatory, kratki, drzwiczki, cały nasz asortyment, który, który sprzedajemy. E, mamy na miejscach paletowych. Wszystko jest skanerami odskanowywane, więc dużo prościej się tutaj wszystkim e, odnaleźć. E, jak widzicie, nie ma tego mało, tak? <laughs> Wygląda to, wygląda to w ten sposób.
Nie, ja widzę, to wszystko poukładane. Wiesz, e, to też pokazuje skalę. Zresztą ty jesteś od osiemnastego, siedemnastego roku.
Od dwa tysiące osiemnastego roku, tak.
osiemnastego roku.
Właściwie się koniec, koniec siedemnastego.
Tak, ja, ja też razem to obserwujemy, jak to wszystko rośnie. Dobrze, Kamila nie ma, to my możemy powiedzieć, wiesz, bo nie chcę mu za bardzo słodzić, ale pewnie to już i tak później zobaczy, no nie? No ale to urosło znacząco.
No pewnie tak. Wiesz, klucz, kluczem jest to, żeby te wysyłki wychodziły jak najszybciej, żeby klient nie czekał na towar, bo to jest najistotniejsze. Staramy się robić wysyłki w ciągu dwudziestu czterech godzin. E, czasami jest to czterdzieści osiem, ale, ale staramy się trzymać tych dwudziestu czterech. Przy takiej ilości towaru, przy takiej ilości e, asortymentu, no to jest kluczem, żeby e, pracownicy magazynu, którzy przychodzą, wiedzieli, gdzie ten towar jest, żeby go mogli zebrać i, i szybko spakować i, i wysłać w świat, tak?
Słuchaj, no, przecież ty masz duże doświadczenie w sprzedaży e, internetowej, obsługujesz wiele sklepów internetowych. E, To oboje doskonale wiem, bo sam taki sklep internetowy prowadzę, jak ważna jest szybka, sprawna logistyka i, i ta...
W tym momencie, w tym momencie szybkość dostarczenia towaru do klienta to jest najważniejsza rzecz, bo klient końcowy nie będzie czekał.
Do...
On jak nie, nie kupi od ciebie, to kupi gdzieś indziej, bo jemu jest towar potrzebny, więc to jest, to jest najistotniejsze. I właśnie po to jest ten magazyn duży i ta automatyzacja cała, żeby można było jak najszybciej ten towar znaleźć, dać do wysyłki i, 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 i wysłać. O, tutaj wchodzimy w świat wentylatorów, wentylatorów przemysłowych, wentylatorów e, domowych. Tutaj tak akurat więcej jest wentylatorów przemysłowych. Także no, powiem tak, jak ja sobie przypomnę, tak jak powiedziałem już wcześniej, jak sobie przypomnę te, te początki tutaj moje w airRoxy, a to, co gdzie jesteśmy teraz, to zrobiliśmy naprawdę krok milowy, także
Nie, ja pamiętam.
Na ostatnim spotkaniu rozmawialiśmy o wentylacji mechanicznej, grawitacyjnej rekuperacji. No i wiem, że masz nowy produkt z rekuperacji, jakąś nowość.
Tak, wprowadzi-, wpro-, wprowadzamy teraz, wprowadziliśmy już właściwie nowy produkt, nowy rekuperator, nazywa się Archit.
Może byś coś pochwalił się?
E, bardzo chętnie Ci go pokażę. Renata, czy Ty wiesz, gdzie może jest na, w naszym magazynie Archit? Dzięki naszemu W M S-owi, widzisz, będziemy ła-, będziemy ładnie mogli od razu sprawdzić, gdzie ten produkt jest, bo w takim gąszczu produktów ciężko jest, ciężko się odnaleźć, tak?
No widzę, jaki... Ja myślę, że Renata to nawet wie, gdzie to jest, jak ty myślisz?
Ja też tak myślę, ale, ale jednak W M S jest zawsze, za-, zawsze, zawsze pomaga.
Ja wiem, ja wiem, to łatwiej. To, to znacząco łatwiej. O, dziękujemy.
O, widzisz, ja już go widzę z daleka. Ty go pewnie dobrze znasz, bo już go masz w swojej ofercie.
Nie bez przyczyny, Piotrek. Czekałem na ten produkt.
No.
E, słuchaj, wymiennik ceramiczny, e, odpalany z pilota, parujemy urządzenia. E, możemy go też przedłużyć od dwustu pięćdziesięciu do pół metra. Mam nadzieję, że wszystko dobrze powiedziałem, bo...
Brawo, powiedziałeś to tak, jakbyś był moim pracownikiem. <laughs>
Dziękuję, dziękuję. Ale wiesz, jakby patrząc na to, co w rynku się zmienia, ta dynamika w rekuperatorach decentralnych, świetny produkt.
Mhm.
Ten panel też przedni, chociaż przez folię może nie widać, ale, ale świetnie to wszystko razem wygląda.
Myślę, że ten produkt zrobi dobry, dobrą robotę na rynku.
Piotrek, dzięki za czas, piękne miejsce, wielki magazyn.
Dzięki.
O, i jak tam?
O, jeszcze prezes nam się Piotrek wyłonił.
Jak wrażenia z magazynu? Bo z produkcji to wiem.
Słuchaj, Kamil, świetne, ja jestem pod wrażeniem. Jeszcze bardziej się upewniłem w tym, że te produkty, które są nie na sklepie, twoje, tam powinny się znaleźć.
Nasze, Artur, nasze. Także super. Dzięki, dzięki za wizytę i mam nadzieję do zobaczenia.
No, liczę na zaproszenie.